Witam na kanale Marek Meram. W pierwszej części pytałem, dlaczego w Polsce nic się nie udaje, dlaczego jesteśmy ofiarami bzdurnych praw i biurokracji. Mówiłem o tym, jak w czasie obu wojen światowych, za czasów komunizmu oraz pod zaborami wyrżnięto polskie prawdziwe elity, najcenniejszych ludzi. W PRL-u promowano chamów, idiotów, zbrodniarzy i kanalie. O tym, jak Polska jest pacynką tajnych służb różnych krajów. Ale przede wszystkim o tym, jak Polacy ulegli jakiejś hipnozie, czarom Kościoła katolickiego, umysłowej niewoli, przez którą działają na własną szkodę. Teraz jeszcze jedna sprawa. Można w to nie wierzyć, można zlekceważyć. To obszar wpływów kulturowych, podświadomych, coś jak dusza narodu, więc niektórym może przypominać magię. Chodzi o samą nazwę Polska. To nazwa nie wiadomo skąd, która się pojawiła nagle w średniowieczu. W momencie, kiedy Kościół, niemiecko-rzymski katolicyzm, Cesarstwo niemieckie i cały Zachód zaczęły rozszerzać tutaj swoje wpływy. Nie wiadomo skąd się wzięła. To, że pochodzi od jakichś pól, to tylko mętne zgadywanie i bajania. Nazwa, wbrew pozorom to ważne. Czy jest ci całkiem obojętne, czy nazywasz się Andrzej, Krzysztof, Kleofas, Atanazy czy Fikumiku? Nazwa Polska historycznie kojarzy się z upadkiem, cierpieniami, klęskami. Już lepsza jest nazwa Rzeczpospolita, jak za czasów potęgi Jagiellonów. A dla mnie w ogóle najlepsza jest nazwa Lechia, która niesie ze sobą powrót nie tylko do potęgi, ale też jedności i duchowego zwycięstwa prawdziwych Słowian. Nic dziwnego, że ta nazwa jest zwalczana i wyśmiewana, bo politycznie niewygodna dla pewnych sił. I jeszcze jedno. W poprzedniej części mówiłem o gigantycznych podatkach w Polsce. Niech nikt nie ulega żadnym złudzeniom. W Polsce podatki płaci każdy, nawet bezdomny i bezrobotny. Szczegóły za chwilę.
Piszcie swoje pytania pod tym filmem, pewnie za jakiś czas zrobimy questions and answers, czyli pytania i odpowiedzi. Poproszę też oczywiście, jak zawsze na YouTubie, o wyłączenie adblocka i słuchanie nagrań do samego końca, o subskrybowanie kanału, o lajki, o komentarze, o udostępnianie tego nagrania w innych miejscach w internecie. Po to, żeby YouTube liczył się z tym nagraniem. Oczywiście mile widziane są też wpłaty na konto, numer w opisie filmu. To zawsze pomaga, dopóki nie zmieni się system. A teraz fragmenty mojej książki Rzeczywistość. Z tekstu pod tytułem A dzisiaj z drugiego tomu Białego. Podatek dochodowy bezpośredni to tylko kilka procent wpływów budżetowych w Polsce. Większość to podatki pośrednie, czyli ukryte w cenach, głównie VAT i akcyza. Naiwni są ci, którzy myślą, że nie płacą podatków. Każdy płaci. Nawet ci, którzy nie mają dochodów, nawet bezrobotni i bezdomni. Płacimy podatki w cenie bułki, którą sobie kupujemy, w cenie ubrań, zabawek dla dzieci, piwa, papierosów, książek, warzyw, dowolnego towaru czy usługi. Jak Polacy mają żyć, kiedy codziennie są okradani prawie ze wszystkiego, co wypracują? Z części pod tytułem Przeszłość, część pierwsza, Polska była imperium, z pierwszego tomu, czarnego. Polska była imperium. I jednocześnie w pewnym sensie rację mają ci, którzy twierdzą, że nic takiego nigdy nie miało miejsca, bo Polska jednocześnie była i nie była imperium. W jaki sposób? W taki. Imperium była Lechia, poprzedniczka Polski. Żyła starożytnymi, zapomnianymi wartościami. Wymazano to zmianą nazwy kraju, wiekami zniekształcanej historii, kłamstwami propagandy, bestialskimi okrucieństwami przy wprowadzaniu chrześcijaństwa, polityką kulturalną, w cudzysłowie, polegającą na niszczeniu wszystkich śladów tamtej przeszłości, tak, żeby nikt nigdy nie ośmielił się do niej wracać. To, że Polska była imperium, zobaczymy tylko wtedy, kiedy otworzymy się na informacje z zamierzchłej przeszłości i uwolnimy od wieków zbiorowej hipnozy, jakiej nas poddano.
Nie Polska, Lechia. Polska to nazwa nie wiadomo skąd, która pojawiła się znienacka w średniowieczu. Niesie ze sobą tyle cierpienia, porażek, rozpaczy, złych wyborów. Nie może się w żaden sposób równać z nazwą, która niesie ze sobą wspaniałe tradycje potęgi, mądrości, harmonii, bogactwa przez tysiące lat. Lechia.